Borsuczka Sticks to postać dodana do standardowego składu złożonego z Sonika, Tailsa, Knucklesa i Amy w spin-offowej serii Sonic Boom. Razem z nimi reprezentuje nastawienie tego świata na humor. Według jej twórcy Billa Freibergera Sticks miał reprezentować jego podejście do świata, dostarczając dawkę cynizmu i często mówiąc coś absurdalnego, co na koniec okazuje się prawdą. Sticks od dziecka mieszkała w dziczy na nadmorskiej wyspie, dzięki czemu ma świetnie wyćwiczone instynkty. Może wywąchać konkretne zwierzęta, budować schrony, naśladować odgłosy, rozpoznawać nieznane grzyby, pływać i polować. W walce korzysta z prymitywnych broni jak bumerang, kusza, proca itd. Uwielbia spędzać czas w swojej norze i tworzyć przedmioty z tego, co znajdzie w lesie. Przez taki styl życia nie rozumie jednak wielu rzeczy, które dla bardziej cywilizowanych mieszkańców wyspy są podstawami. Zawsze mówi głośno to, co myśli. Nie obchodzi jej higiena, kultura osobista czy postęp technologiczny. Przez życie w odosobnieniu jest paranoiczką żyjącą w ciągłym stresie. Uważa, że nie wolno ufać technologii, a rząd i kosmici wszystkich podsłuchują. Gdy Sticks poznała drużynę Sonika, zyskała pierwszych prawdziwych przyjaciół. Jest wobec nich niezwykle lojalna i boli ją, gdy nie wierzą w jej słowa. Jej najlepszą przyjaciółką jest Amy, dzięki której powoli uczy się życia w cywilizowanym świecie. Choć lubi Knucklesa tak samo jak Sonika i Tailsa, często jest dla niej pierwszy do odstrzału. Doktora Eggmana uważa natomiast za żart. Jej dziadek, Jebediah Borsuk, był tyranem, który kiedyś władał Jeżosławcem.